Dzień dobry pani, witam.
Niech będzie pochwalony.
Proszę się przedstawić.
Jadwinia ze Świebodzina.
I co pani nam dzisiaj powie?
A wierszyk powiem.
A zapraszam, proszę bardzo.
Niech będzie pochwalony. Słońce świeci, ptaszek śpiewa, w Świebodzinie cuda wielkie. Na dzwonicy dzwon rozbrzmiewa, modli się stworzenie wszelkie. Pan nasz wielki, ukochany, pasterz trzody, sługa Boga, ma natchnione wielkie plany, że aż myśleć o nich trwoga. Burmistrz z radą na kolanach, klęcząc w parafialnej sali, wzięli kwit od plebana i czym prędzej podpisali. Rośnie pomnik aż do nieba, cały z betonu i stali. Największa nasza potrzeba, wbrew tym, co się z tego śmiali. Król ukochany Świebodzina nasze miasto od złego zbawi. Najświętsza jego rodzina zaraz po nim się tu zjawi. Psie syny, co żyją bez wiary i plują na pański krzyż, satanistyczne rzucają cary na pomnik, co rośnie wzwyż. Nieważne koszta i ceny, Polak katolik wszystko potrafi, bezrobotnych pies jebał biedaków z parafii. Nieważne drogi, mosty, sieroty, kaleki i starcy, ważne zbawienie starosty i zbawienie miejscy rajcy. Cały świat już na wieki wiedzieć będzie na pewno, że w cieniu świętego pomnika jest jednak bardzo ciemno. Dziękuję.